Dlaczego nowoczesne czołgi używają gładkolufowych armat, a nie z bruzdami? To w czołgach jest bardzo nieintuicyjne. Wszyscy, którzy mamy jakąś wiedzę na temat broni, znamy bruzdy w lufach i ich fundamentalną rolę w precyzji broni. Jednak ciekawe jest, że czołgi używają gładkolufowych dział. Były czołgi z działami z bruzdami, ale zaczęły znikać po drugiej wojnie światowej. A nawet takie czołgi jak Challenger druga czołg z bruzdowanym działo, który jest standardowym czołgiem w Anglii, będzie miał nową wersję o nazwie Challenger trzy. Będzie ona miała gładkolufowe działo zastępujące stare działa z bruzdami, podobnie jak jej sojusznicy z Organizacja Traktatu Północnoatlantyckiego z serii Abrams i niemieckiego Leoparda dwa. Nawet rywale Challengera dwa, takie jak wersje z rosyjskiej serii T, również używają dział gładkolufowych. Dzisiaj w tym filmie spróbujemy nadać temu wszystkiemu sens. Nacięcia w lufie, zwane po angielsku rifling, polegają na nacinaniu wnętrza lufy, aby pozostawić spiralne rowki. Powoduje to, że gdy pocisk przechodzi przez lufę, otrzymuje efekt obrotowy, który zapewnia mu dużą precyzję i zapobiega tendencji pocisków do obracania się pod niepożądanymi kątami. Jest to efekt, który widzimy nawet w strzałach z łuków, które obracają się dzięki piórkom. Gdy pociski są wystrzeliwane bez bruzd, mają tendencję do przechylania się pod kątami, które powodują, że ich czubki nie są skierowane do przodu, co sprawia, że amunicja jest nieskuteczna. Wszystkie bronie to wykorzystują z wyjątkiem moździerzy i strzelb, powiedzmy, ze względu na ich charakterystykę, ale w czołgach użycie bruzdowania zmieniło się w połowie dwudziestego wieku. W latach sześćdziesiątych pojawiły się pancerze ceramiczne kompozytowe, pancerze, które niwelowały prawie całe szkody powodowane przez konwencjonalną amunicję przeciwpancerną, będąc jednocześnie bardzo lekkie w porównaniu z ich poprzednikami. Aby sprostać tym nowym pancerzom, inżynierowie zamiast robić większe działa, jak zawsze to robili do tego momentu, zdecydowali się poprawić amunicję. I tak oto w latach sześćdziesiątych pojawiły się amunicje takie jak Sabot A P F S D S i wysokoeksplozywne H I T, zmieniając świat czołgów, a nawet doprowadzając je na skraj przestarzałości. Amunicja H I T była pierwsza do opracowania. Te amunicje termiczne są proste, koncentrują wybuch w jednym centralnym punkcie, wystrzeliwując strumień stopionego metalu, który penetruje gęste pancerze. Po raz pierwszy zostały użyte podczas drugiej wojny światowej w broni przeciwpancernej, takiej jak Panzerfaust czy Panzerschreck. Niemcy przeprowadzili wiele eksperymentów z tym typem amunicji, ale w tym przypadku były one wystrzeliwane z dział przeciwpancernych. Badania te zostały jednak zakończone, ponieważ klasyczna amunicja przeciwpancerna nadal była bardzo skuteczna. Następnie, w latach sześćdziesiątych inżynierowie wojskowi powrócili do niemieckich badań, szczególnie w Anglii, opierając się na eksperymentach Francuzów z lat trzydziestych. Stworzono pierwsze pociski Sabot, czy jak oni je nazywali Armor Piercing Discarding Sabot.
Były to proste pociski z rdzeniem o mniejszej średnicy niż pocisk, zazwyczaj wykonane z wolframu, które po wystrzeleniu z działa z gwintem przenosiło swój obrót na pocisk. Był to bardzo skuteczny sposób na przebicie prawie każdego pancerza tamtych czasów. W miarę jak technologia sabotu się rozwijała, amunicja stawała się dłuższa, co powodowało, że pociski stawały się niezrównoważone. Pamiętajmy, że im dłuższa jest amunicja, tym większy obrót potrzebuje do stabilizacji. Wtedy powstały pierwsze saboty z płetwami, bardzo podobne do strzał z łuków, które po wystrzeleniu oddzielały się od amunicji, aby stabilizować się w powietrzu, a nie tylko dzięki gwintowi. Inżynierowie zauważyli, że gwintowanie lufy powoduje nadmierne obracanie się pocisków sabot, co zwiększało ich opór powietrza. Pamiętajmy, że saboty to pociski kinetyczne, ich skuteczność zależy od siły, z jaką uderzają w pancerz. Dlatego nadmierne obracanie się, które hamowało pocisk, stanowiło duży problem. Ponadto problem zredukowanej prędkości sabotu spowodowany nadmiernym obrotem nasilał się w odległościach, sprawiając, że na długich dystansach saboty były całkowicie nieskuteczne. W rzeczywistości amunicja sabot nie potrzebowała gwintu do obracania się, a obrót wymagał uzyskania niewielkiego kąta na swoich lotkach. Podobnie jak amunicja sabot, amunicja H I T również używała lotek do stabilizacji, a pamiętajmy, że skuteczność obu typów amunicji była wpływana przez gwint. W przypadku amunicji H I T potrzebne były dwa czynniki do jej działania. Bardzo precyzyjny wybuch i to, że pocisk musi być geometrycznie w dokładnej pozycji, aby strumień metalu mógł przebić się przez wrogie pancerze. Nadmierna rotacja nadana przez lufy gwintowane powodowała, że amunicja nieznacznie się zrównoważyła, co znacznie zmniejszało szanse na prawidłowe działanie amunicji. Więc aby móc używać tych nowoczesnych amunicji, inżynierowie doszli do jasnego wniosku, musieli usunąć lufę gwintowaną. Pierwsi zrozumieli to Sowieci, którzy w latach sześćdziesiątych wiedzieli, że nadchodzące czołgi zachodnie będą bardzo nowoczesne, z dość odpornymi pancerzami kompozytowymi. Dlatego potrzebowali kompetentnej lufy i amunicji, która mogłaby przebić te nowe pancerze. Tak więc w latach sześćdziesiątych pojawił się czołg T sześćdziesiąt cztery, do którego zamontowano gładką lufę, stając się tym samym pierwszym czołgiem, jako taki nowoczesny, który posiadał jeden z tych. Mógł on strzelać nowoczesnymi pociskami A P F D S i wysoce eksplozywnymi H E A T. Pod koniec lat siedemdziesiątych dołączyły do nich niemieckie Leopardy dwa, które również były wyposażone w gładkolufowe działa. A następnie w latach osiemdziesiątych pojawiły się amerykańskie czołgi Abrams z gładkolufowymi działami.
Ostatecznie, obecnie nowe Challenger trzy będą wyposażone w gładkolufowe działa, ponieważ seria Challenger była najbardziej oporna na wprowadzenie gładkolufowych dział. Ten drastyczny zwrot wydaje się mało intuicyjny, ale przypuszczam, że wszystkie wielkie mocarstwa wojskowe doszły do tego samego wniosku. Główne czołgi bojowe służą przede wszystkim do niszczenia innych czołgów i jeśli nie są w stanie zniszczyć wrogich czołgów, po prostu nie są przydatne. Podsumowując, czołgi mają gładkolufowe działa, aby mogły skuteczniej strzelać amunicją H I T i A P F S D S, ponieważ stabilizację, której potrzebują te pociski, mogą uzyskać bez bruzd.